LEGO Technic Liebherr jest być może najbardziej rewolucyjnym zestawem LEGO Technic, a LEGO po prostu trafiło w dziesiątkę w trzech kluczowych kwestiach z tym zestawem. Pierwszą z nich jest łączność. Szczerze mówiąc, gdy dowiedziałem się o parowaniu Bluetooth, obawiałem się tego, że mogą być problemy. Nie chciałem korzystać z telefonu, przechodzić przez proces parowania Bluetooth, który trochę trwa, lecz szczerze mówiąc jestem teraz bardzo zadowolony. Proste jak bułka z masłem. Dosłownie otwierasz aplikację, naciskasz dwa przyciski na każdym z inteligentnych hubów i bam! Jesteś połączony, gotowy do zabawy. Możesz poruszać ramieniem, robić co chcesz. To prowadzi mnie do drugiego punktu, którym jest system sterowania jednym dotknięciem. LEGO Technic Liebherr naprawdę musi się chwilę skalibrować na początku, ale po kalibracji możesz dosłownie ustawić ramię na ekranie, a ono będzie je naśladować w rzeczywistości na prawdziwej koparce. To jest naprawdę niesamowite, ponieważ nigdy wcześniej nie mieliśmy czegoś takiego z funkcjami zasilania, a ten nowy system Control Plus, a także Powered Up i Boost naprawdę wprowadzają niesamowite możliwości. Nie mogę się doczekać, co LEGO zrobi z kolejnymi zestawami z Control Plus i nowymi modelami, które są naprawdę niesamowite. Na koniec LEGO po prostu trafiło w dziesiątkę z odwzorowaniem tego zestawu LEGO Technic Liebherr. Spójrz na wszystkie realistyczne funkcje i detale, ma nawet fałszywe układy pneumatyczne, co jest naprawdę niesamowite, ponieważ nigdy wcześniej nie mieliśmy fałszywych układów pneumatycznych. To świetny sposób, aby zdobyć niektóre pneumatyczne rurki, jeśli nie chcesz kupować zestawu pneumatycznego. Zestaw składałem około czternaście godzin z niesamowitym zaangażowaniem. Nie było to monotonne. Mamy też fajną drabinkę, mamy wszystkie te małe dekoracje z tyłu, z rurkami, wszystko. Kokpit jest po prostu niesamowity. Kiedy go budujesz, jest tak wiele skomplikowanych detali, szczerze mówiąc, o wiele lepszy niż większość monotonnych zestawów LEGO Technic. Jeśli zastanawiasz się, czy kupić ten zestaw, czy może jakiś inny Technic, zdecydowanie wybierz ten. Dostaniesz o wiele więcej wartości za swoje pieniądze, a pełna recenzja tego zestawu znajduje się na moim kanale i trwa około dwudziestu pięciu minut. To było wszystko ode mnie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema. Subskrybuj kanał, by być na bieżąco z nowymi filmami i kliknij dzwoneczek. Siema.